Elo, elo, siemandero, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znów wbijamy puchy, więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Tak więc zacznijmy sobie nowe wydarzenia. Kurde mać, ludzie, no halo. Weźmy sobie za darmo coś tam wziąć. Bibi za dziewięćdziesiąt, to chyba się nawet nie opłaca. Ja tam nie wiem. I ludzie, ten odcinek akurat mamy misiki, robimy tak gdzieś piętnastominutowy. I też takie pytanie, czy wolicie Angry Birds Evolution, czy Angry Birds Evol Epic e, Angry Birds Evolution, czy Angry Birds Epic R P G? R P G, R P G, no, przynajmniej wiecie, o co chodzi. I też, i dajcie znać w ogóle, piszcie. I też mam takie, teraz będziemy robili też, teraz będziemy zbierali żetony na mega opening. Więc zaczynajmy, patrzymy misyjki, jakie mamy. Mamy na szelkę i na duoska. No okej. Mamy fajnie w sumie. To jest moim zdaniem lepszy gadżet do szelki. To jest gadżet do ucieczki, a nie tamten. No, tamten strzał taki zmniejsza ten, no to mi się nie podoba. Czasami spoko, czasami nie. Ja wolę jednak ten. Dobra, lecimy. Też mam nadzieję, że nie będzie mi lagowało, bo teoretycznie nie powinno. Ale ten ból to chyba grać jednak nie umie. Chodź, no, panie Bolisiu. Panie Bolisiu. Panie Bolisiu. Nie wiem, co to jest jakiś Rosjan. Chyba. Mortis. Mortisie, wracaj do mnie. Wracaj. Ty mendo ruska. Jep, jep, jep. Elo! Dobra, rozwaliliśmy ją. O kurde, mać. No nie wierzę w to, jestem takim nobem, żeby umrzeć od takiego czegoś. Jak nas jechali, to takim farcioszkiem, no nie wierzę. Kurde. Dobra, ale trochę, że tam się zebrał. Co? A ja tam muszę chyba wygrać. No nie. No nie. To lecimy dalej. Let's go, girl. Pum, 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 pum. Dobra. Panie Barleyu.
Leży. Crawl. Bitch. Leżeć. Gimme that. Teoretycznie użyłem, ale się X D nawet nie ruszyłem, więc... Leżeć! Zmarnowałem dwa gadżety. Ale dobra, trudno. X D. Lecimy po broczka. Ma pięć power cube'ów, w sumie nawet spoko. W sumie nawet bardzo spoko. Ucieczka! Dobra, nie strzelam, bo chcę się odleczyć. Leżeć! O kurde, ale go zniosłem. Zniosłem go typa z powierzchni ziemi, X D. Mmm, soczek. Mmm, cookie! Cookie! Oj, rozdupiłem, no, no, leżeć, kurde, co ja będę się z nimi, kurde, szczypał, no. Let's go get him. Zbieramy mega opening. To będzie coś koło, nie wiem, dwudziestu skrzynek, może nawet i więcej. Będziemy zbierali te skrzynki przez dłuższy czas, bo nie ma co się szczypać. To nie jest takie coś, że zbierzemy dwie albo cztery skrzynki i robimy mega opening, tak jak wtedy był X D. Ucieczka! O, ale pierdziele! Pokonałem typka. Ucieczka. Kampimy się w krzaczkach. Nie dorwią mnie. To jest kurde niewykonalne. Ohoho! Nie! Ucieczka! Uciekaj! Dobrze! Rozniosłeś typka. A tak! No typie, wracaj! Pum, pum, pum! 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 Jest soczek! Nie! Pum, pum, pum! Ale czego umarłeś? Pum! Wracaj z lewa do prawa, taki dwa razy rozwalać. Pum, pum. On ma dwa i ma prawie <laughs> osiem tysięcy. Leżeć! Lecimy. Teraz jestem pogromcą. O ty kurde, po co się ruszałeś, typie? O ja pierdzielę! Eee, nie!
Što? Nie wierzę w to, nie? Po prostu to jest, kurde, no, to jest kłamstwo, chamstwo i kłamstwo, kurde, życiowe nienawiść. Nie. Oby ten opening w ogóle nam wyszedł, bo pewnie się sezon już niedługo kończy. Czy skrzynki nie zginą, ale w sensie, żeby jak najwięcej zebrać ich, nie? Bo jeszcze z drugiego sezonu w sumie by było jeszcze łatwiej, jakby szybciej zniknął. Co ja gadam, jakieś bzdety, głupoty. Ta bija jest otoczona! Leży skrzyneczka. Laksa mam, nie wiem kurde czemu. Ale dobra, nie jest tak jak kiedyś. Wtedy. Lecimy. Lecimy teraz. O, dobra. Ucieczka! A teraz trzepnięcie, kurde, tsunami walona. Że co? No to tylko podejdź, Mendo. No podejdź. Wypadł mnie. X D? Bólu! Atakuj! Powolnili mnie! Ja nie chcę umierać! Atakować! Ruskie bzdety! Jep, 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 jep! Żyję! Co ja żebym w ogóle zrobił? Ja pitole! Ból zniszczy? Nie zniszczy. Umrze. Wiedziałem. Kurde, no co ja żebym zrobił? Jakbym poczekał, żeby bliżej podeszli z tym ulciksem. Ale ja kurde grać nie umiem w P S-a, no. Polski noob, kurde. Polski nobek w B S-ie po prostu. Tak o. Let's do this. Żwerks. Może on jest jakimś lepszym fighterem. Największy... Nieważne. Najlepszy fighter. Tylko jedno. Strzałę leszczu w twarz dostaniesz. Jep! Dobra, leży, a co ja tam będę się szczypał?
Lecimy. Idziemy, lecimy. Właśnie, idziemy, lecimy. Lecimy po Broka. Otóż nie. X D <laughs> Zezol. Nie! Ugh! Dał radę, dał radę, dał radę. Atak! Pium, pium, pium! O, X D. Pium! Leżeć. X D. Dostałem lepa. Lemlin! Ciach! Bum! Patrz, patrz, ciach! Dobra, elo, typie. Ale ta gra jest głośna. Aż się, dobra. Trochę przygłośnię, bo będzie znowu to cicho dziś tak. Dobra, jeszcze dwie rundki wygramy. No tak gdzieś dwudziestominutowy odcinek zrobię. Trochę sobie pomontuję, ale pomontuję sobie. Lubię montować, fajne, spoko to jest nawet. Tak w ogóle wbijajcie do mojego ziomeczka. Max, hashtag X D, wszystko z dużej. Wbijajcie też, nagrywa B S a. Planowałem też trochę z nim nagrać. Nie pykło. Ale jeszcze cały czas nie planuję z nim nagrać. No jakim cudem mnie rozwalił? Halo! To jest, ten ulcik jest taki słaby moim zdaniem. Ten ult w ogóle nie jest podobny do... O! Teraz zostanie. Dobra, jestem. Ale mój leży. Ale kurde. Zostaw mnie! Hopie! Nie trafisz mnie. Laksa mam, dobra, leżę, leżę. Dobra, przegramy to. Oni mają za dużo tych power cubesów, ale dobra, chociaż się staraliśmy. Staraliśmy się. Ale prawie kroka pokonałem. To chciałbym mieć kruka. Chciałbym mieć pierwszą legendę na tym kanale, na tym koncie w B S-ie, na tym kanale. Ciekawe, jaka to będzie legenda. Może będę miał szczęście, może nie będę miał szczęścia. Ale lekkie laksy mam, to mi się nie podoba. Ale dobra. O Jezu! Myślałem, że go zniszczę, no. Nopkiem jestem, ale Bibi... Uciekaj, Bibi! Uciekaj! Ale tym baseballem macha ta Bibi. Kurde, jak poparzona.
Co mnie wystawiasz pod sam ogień, ale w sumie dam radę. Yy, nie chcę się z nimi szczypać. Laksa mam. No Jezu, ja bym go zniszczył, jakbym sięgnął. O, żeś się typie wkopał. Hopie. cztery, trzy. O ja cię. To nie wyszło tak, jakbyśmy chcieli. X D. Dobra, lecimy. Dalej, to trzeba próbować. Będziemy mieli dwa power cubesy. To w czymś na bank pomoże. I cyk. I cyk. Dobra. Lecimy na środeczek oczywiście, nie? No. Oho. Halo, laga miałem! Halo, laga miałem! No shit! Jezu, ta moja Rosa taka ci upośledzona była, nie wiem, o co chodzi. Nie chcę grać z takimi ludźmi. Ja nie chcę współpracować z takimi ludźmi. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Nie ma co. Trzeba wbijać te skrzyneczki. Mhm. Tum, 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 tum. Dobra. Mam trzy power cube, lecę na środeczek. Miałem pewnie pięć. Tak to też nie. Ej, no halo. Jezu, te laksy są w najgorszym momencie możliwym, nie? A i tak idę ich zniszczyć. Wracaj! Nie uciekniesz przed sprawiedliwością! A jednak uciekła. Jezu, halo? Nie uciekniesz przed sprawiedliwością! Wiedziałem. No, halo! A tak!
King Emre. Piam, piam, piam! Leżeć, Mendo! Kurde, pomściłeś siebie, przyjacielu. Zniszczyć gnojka! Gdzie uciekasz? Parówko! I tak cię dojadę! Aaaa! Jeb! Dobra, wyjaśnione typa. No. Co ja będę się szczypać, nie? Hmm, hmm, hmm. Cyk. Dwudziesty drugi. O, gemy. Hmm, fajnie, spoko. Spoko, możemy jakąś postać ulepszyć. Nita! Na Broku mam misyjkę. Jeszcze Brokiem nie grałem, a jaka to misyjka? Jaka to misyjka na tym Broku? Mhm, wygrał osiem razy Brokiem i to jest za pięćset. I to jest za pięćset. Dobra, zagramy sobie. Ra- Nie! Nie! Jakie szczęście. Zagramy sobie jeszcze raz albo dwa. Mamy jeszcze czas. Czemu nie? Pium, pium. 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 Atak! Tu, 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 tu. Pium. Pium. Eh! No czemu ze mną nie poszliście? Halo, no, ludzie. Opamiętajcie się. No. Lecimy wygrać, a nie. No. Adam jeden, dwa, trzy strzelał gola. Strzelił gola. Pium, pium, pium. Trrr. O, X D. Pam! Pam! O! No i wygranko szybkie. No i szybkie wygranko. No tak ostre. Raz to zrobiliśmy. Tak, to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Kozak ty się z wami teraz żegna. Siema!